Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
Kto czyta uważnie Biblię, wie o tym, że wszędzie tam, gdzie Jezus wzruszył się głęboko, dokonywał największych cudów. A wzruszał się głęboko, kiedy widział czyjąś skruchę, czyli żal za grzechy doskonały, kiedy widział czyjąś biedę, upokorzenie, odrzucenie, bardzo ciężką chorobę, to wzruszał się głęboko. Co to nam mówi? Że ten nasz Pan Bóg ma serce. Że to nie jest Bóg bez serca, tylko to jest Bóg z sercem. Serdeczny Bóg. I Pan Bóg bardzo was prosi dzisiaj o to, żebyście bracia i siostry sobie to przypomnieli, że On nie jest bez serca. On prosi ciebie o to, żebyś sobie w swojej wyobraźni zakodował to, że Bóg ma serce. Dlatego, że bardzo często Go krzywdzimy takim wyobrażeniem, że Bóg jest bezwzględny, że Bóg jest urzędniczy, że Bóg jest chłodny, że Bóg jest wyniosły, że Bóg depcze nam po piętach, że Bóg nie przebaczy, że Bóg przede wszystkim poluje na nasze upadki po to, żeby je ukarać, że Mu na tym przede wszystkim zależy. O nie! Bóg ma przede wszystkim serce. W jakiejkolwiek świątyni znajdziecie obraz Jezusa, On ma odsłoniętą szatę i ukazuje swoje serce. I po prostu już nic nie musi powiedzieć. Bo widzisz ten obraz i wiesz, o co chodzi. Że Bóg ma serce. Dla kogo to serce ma? Dla siebie? Dla ciebie ma to serce, czyli jest Bogiem miłosiernym. I w tej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie to widzimy. On wzruszył się głęboko. Nie wzruszył się płytko, tylko wzruszył się głęboko, jest napisane. Łatwo o łatwe takie wzruszenia. One się nazywają afekty. Kiedy człowiek się tak podkręca trochę emocjami i czy się wzrusza, czy się raduje, czy coś, a później opada. I wiemy, że mamy do czynienia wtedy z afektem. Że to nie jest prawdziwe uczucie, to jest uczucie sztucznie stymulowane. Natomiast Pan Bóg nie musi się sztucznie stymulować uczuciami, nakręcać się na coś. On ma prawdziwe uczucie. Jak się wzrusza, to głęboko. Bezdennie się wzrusza. Gdy podszedł do niego, wzruszył się głęboko, zobaczył go i opatrzył mu rany.
Zalewając je oliwą i winem. Co to znaczy? Oliwą i winem. Dlaczego te rany zalał oliwą i winem? Orygenes mówi, że to są dwa najważniejsze sakramenty uzdrowienia. Właściwie nawet wskrzeszenia człowieka. Oliwa, czyli olej Krzyżma Świętego, jaki otrzymujemy na Chrzcie Świętym, czyli chrzest. No i wino, chyba każdy z nas skojarzy z Eucharystią. Że te dwa sakramenty, one nam dają uzdrowienie. W twoich ranach, w twoim zagubieniu, w twoim odrzuceniu Bóg wyciąga do ciebie jakby dwie ręce i mówi: chodź. Chociaż może inne pięści cię uderzają, ja mam dla ciebie dwie ręce. Przedłużeniem tej oliwy Chrztu Świętego jest każdy, każda spowiedź. Każda dobra spowiedź. Eucharystia, Komunia Święta. To jest również komunia z Pismem Świętym, że człowiek czuje jedność ze Słowem, że rozumie to Słowo i to, co jest mówione, to, co jest głoszone, on to przyjmuje do serca i zgadza się z tym. Bo podstawą komunii ze Słowem Bożym jest to, że my mamy zgodę na wolę Boga. Że my nie mówimy Bogu: Ojcze, tak jak my chcemy na ziemi, tak Ty zrób w niebie. Tylko mówimy odwrotnie. Tak jak Ty chcesz w niebie, niech będzie na ziemi. I czasem to, co On chce w niebie, jest zupełnie inaczej, niż my chcemy na ziemi. I potrzeba wtedy zgody. Że my się zgadzamy na to, że nasze życie nie musi być takie wspaniałe i cudowne i piękne i pełne sukcesów, jakbyśmy chcieli. Bo Jezus też nie odniósł sukcesu. I On pokazał, że wzorem życia nie jest życie sukcesu. Tu zrobił wielki cios szatanowi, który nasze życie i nasz świat atakuje wizją sukcesu. I dlatego jest tak wiele zranionych osób i tak wiele nieszczęśliwych, bo nie wszyscy mogą się dopchać do stołka. I to jest zasadzka szatana. A Bóg zrobił coś odwrotnego. On pokazał, że ci, którzy są ostatni, są pierwszymi. Ci, którzy przegrali w życiu, mają największe szanse w niebie. I ci, którzy są odrzuceni i ośmieszeni, są chwalebni i błogosławieni. I tu już szatan nie mógł nic innego wymyśleć. Bo tego się już nie da prześcignąć. To już jest za mądre, żeby ostatni był pierwszym. To tylko Bóg może taki paradoks wymyśleć.
Bóg nas uzdrawia oliwą i winem, chrztem i Eucharystią. Bóg nas uzdrawia i wyciąga swoje dłonie pełne miłosierdzia w sakramentach. Nie pozbawiaj się sakramentów. Nie myśl, że sama modlitwa ci wystarczy. Nie pozbawiaj się sakramentów. Nie omijaj konfesjonału. Nie omijaj Komunii Świętej. Nie omijaj wspólnoty. Nie omijaj Biblii. Tak jak ten kapłan czy lewita ominęli zranionego tego człowieka. Kiedy opatrzył oliwą i winem tego człowieka, potem wsadził go na swoje bydle. Ktoś by powiedział, no jak można w Biblii użyć takiego brzydkiego słowa, bydle? Nie można było napisać osiołek, ale to jest napisane bydle. I będziemy posłuszni Biblii raczej niż naszym zmysłom estetycznym czy smakom literackim. Nie jest ważne, co my myślimy o Słowie Bożym. Ważne, co Słowo Boże nam chce zakomunikować. Jest celowo napisane bydle, żeby podkreślić moc upokorzenia. Bo ten Samarytanin wziął go na swoje bydle, tego zranionego. Jezus bierze nas na swój krzyż. I powiem teraz straszną rzecz, ale prawdziwą. I chcę, żebyś się przejął tą rzeczą. Dlatego, że wtedy przejmiesz się tym, co Bóg dla ciebie uczynił. Przypomnij sobie, jak Chrystus dźwigał krzyż. Jak On wyglądał pod tym krzyżem. Wyglądał jak, ze zgrozą to musimy powiedzieć, wyglądał jak zwierzę, jak bydle. Jak osioł, jak głupiec, jak wół, który ciągnie jarzmo, pług za sobą. I dla kogo się tak poniżył ten Bóg miłosierny? Żeby nas wyrwać z naszych zezwierzęceń, z naszego bydlęcego sposobu życia. Dźwigał nas, upodlił się, żeby Ciebie wywyższyć do chwały. Przejmij się tym, że Twój wszechmogący Pan, któremu budujemy takie pałace, świątynie, że On właśnie tak, jak bydle, dźwigał Twoje grzechy. Żeby dać Ci łaskę nieba, że to nie są żarty, że to jest wielkie, co On zrobił, że się tak pomniejszył. Rozumiesz? Jak Cię Pan Bóg kocha, jak jest miłosierny, że wziął Cię na swoje bydle, że wziął Cię na swoją drogę krzyżową i że sam był goniony i poganiany, tak jak się bydle gania, tak On był biczowany na tej drodze krzyżowej. To i nam się coś porusza wewnętrznie, kiedy człowiek sobie zdaje z tego sprawę, jak on to przeżył. To i nam coś wewnętrznie pęka i czujemy, że zrobił coś wielkiego dla nas. Aż strach o tym myśleć, jak On się upokorzył dla ciebie, bo jest miłosierny. Rozumiesz?
Zawiózł go do gospody. Wsadził go na swoje bydle i zawiózł go do gospody. Do jakiej gospody? Bracia i siostry, w języku greckim gospoda pochodzi od dwóch, dwóch słów. Pas dachomai. Pandochion. Pandochion to jest miejsce, gdzie wszyscy są przyjmowani. No gospoda, nie? Do gospody wszyscy mogą przyjść. Do gospody może przyjść idiota, do gospody może przyjść pijak, do gospody może przyjść yy, pobożny, wierzący, może przyjść i ksiądz, może przyjść i siostra <laughs> zakonna, może przyjść i yy, dziecko, i stary, i młody. Wszyscy mogą przyjść do gospody. Tam nie jest napisane, że takim i takim ludziom nie wolno wejść. To jest pewien obraz. Ta gospoda nie jest naprawdę gospodą. Tak jak i Samarytanin nie był Samarytaninem, jak i bydle nie było bydlęciem, jak i Jerozolima nie była Jerozolimą i Jerycho Jerychem. W tej przypowieści wszystko jest ukryte. Tą gospodą, gdzie każdy może przyjść. Dla każdego jest miejsca i wszyscy są akceptowani. Powinien być Kościół. Świątynia. To jest ta gospoda. To jest miejsce dla każdego. Tu każdy może odnaleźć swoje miejsce. Gospoda, Kościół. Wyjął dwa denary. Dał gospodarzowi i powiedział: jeśli wydasz co więcej, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Samarytanin wyjął dwa denary. Jezus zostawia w gospodzie, w kościele, gospodarzowi, kapłanowi dwa denary. Stary i Nowy Testament, Biblię. I mi mówi, wydaj. Ale zostawia mu też dwa przykazania. Miłości Boga i bliźniego. Dwa denary. I mówi, rozdaj to. Opowiedz o tym. Mów, miej staranie. Ja będę wracał. Ja przyjdę w paruzji, ja zmartwychwstanę, ale później jeszcze przyjdę z nieba, będę wracał. I jeśli ty coś dasz więcej niż to, co otrzymałeś, to ja oddam tobie. Tak mówi do pasterzy, do liderów, do prowadzących wspólnoty, do kapłanów. Daj z siebie więcej niż otrzymałeś od Boga. Masz dwa denary. Masz Biblię i masz dwa przykazania. Masz Stary i Nowy Testament i miłość Boga i bliźniego. Daj więcej niż otrzymałeś od Boga. Rozwiń swój charyzmat. Ja jak będę wracał, oddam Tobie. Któryż z tych trzech okazał się według Twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Wszyscy słuchający tej przypowieści powiedzieli, no oczywiście ten Samarytanin. Ale my wiemy, że tym Samarytaninem Jest Jezus wobec każdego z nas.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.